<laughs> Gościu tam już przeklina, no nieźle. Siema, ze strony Szymek TM. Pewnie nieraz widzieliście osobę na serwerze, która reklamowała swój kanał lub jakiś serwer, ale czy to się opłaca? Razem z kolegą Xardesem postanowiliśmy to sprawdzić. Na starcie kolega Xardes miał 180 subów i cel był taki, że spamiliśmy jego kanał wszędzie, gdzie się dało. Na początku wbiliśmy na Cheatcrafta, chcieliśmy odblokować pisanie na czacie i musieliśmy wykopać ponad 5000 bloków, co zajęło nam 2 godziny. Spamiliśmy całe 2 godziny, ale niestety było ograniczenie znaków, mogliśmy podać tylko link do kanału Xardesa, a nasza taktyka była taka, że przed linkiem pisaliśmy kanał właściciela, ale myślę i tak się opłacało, wbiliśmy aż 8 subów więcej.
Siema wszystkim!
Goście nie wiedzą, co zrobić, bo na tym serwerze w ogóle nie ma ludzi, znaczy nie ma administracji, nie, bo to jest serwer tylko tutaj dla cheaterów, <laughs> więc ludzie, wiecie, nie mogą mnie zgłosić, to jest najlepsze. Później wbijaliśmy na mniejsze serwery, na przykład Darkcraft, i tam zostawialiśmy komputer na noc włączony i normalnie taki spam był, że goście tam normalnie nie wytrzymywali, ale wbiło wtedy aż 10 subów, ale niestety o 7 rano odbudził się administrator i dostaliśmy bana. Za próbę oszustwa. Jakie boty? Ja nie jestem botem. To ja i kolega, halo. <laughs> Jakie boty? O co chodzi? <laughs> Gościu tam już przeklina, no nieźle. Wkurzają się. Wiecie co, ja pójdę sobie zrobić, wiecie, kolację i zaraz wracam. O nie, jakaś emcia wbiła, ty, twe usta zostały zaszyte, tam też. Ha! U kolegi też z Xardesa, no to nieźle. Wiem, że dużo osób będzie pisało, weź Szymek, mogłeś sobie boty załatwić i one też by pisały twój link do kanału kolegi. Ale niestety ja nie mam takich botów, jeśli ktoś ma, to naprawdę priv możecie pisać. Link do tego cheatpacka zedytowanego macie oczywiście w opisie. No i dwie osoby to dla nas było za mało, dla Xardesa i mnie, więc biliśmy na dwóch kontach, ja i Xardes, i zaczęliśmy spamić. Taka masakra była, taki spam był na czacie, że nikt nie mógł się dogadać, ale szybko dostaliśmy bana. Po nagraniu tego odcinka Xardes ma już 199 subskrypcji, więc jeśli chcesz mu dobić 200, to link do jego kanału masz w opisie.